Z okazji zbliżających się Świąt Bożego Narodzenia wszystkim pacjentom, opiekunom, terapeutom życzymy wesołych, spokojnych, zdrowych świąt w gronie rodzinnym.
Życzymy również, aby dzięki łasce Nowonarodzonego Jezusa Chrystusa nadchodzący rok był rokiem pełnym sukcesów na niwie terapeutycznej, jak i prywatnej.
Aby odnaleźli Państwo w sobie siłę i motywację do wykonywania codziennych ćwiczeń i obowiązków.
Aby przyniosły one satysfakcję i radość każdego kolejnego dnia.